Witajcie, z tej strony Konrad, a dzisiaj chcę Wam pokazać, jak w prosty sposób przy użyciu wtyczek poprawić sobie jakość dźwięku z mikrofonu w programie O B S i poprawi nam to jakość naszych nagrań bądź streamów. Pierwsze, co musimy zrobić, to wejść na stronę Reapera, link podam pod filmem, i pobrać sobie paczkę z wtyczkami. No tutaj w zależności od systemu, no to wiadomo, trzydzieści dwa lub sześćdziesiąt cztery bity sobie pobieramy. Ściągamy to, instalujemy tam według domyślnych ustawień, nic nie zmieniamy, żeby folder był taki jak w programie, wtedy bez problemu nam to O B S wykryje. Gdy już to zrobiliśmy, wchodzimy do naszego O B S-a i przy mikrofonie klikamy sobie ten, tą zębatkę, wchodzimy w filtry. No i tutaj mamy te filtry. Pierwszym filtrem, jaki ja używam, to jest standardowy filtr z O B S-a, poziom. Po prostu dodaje się go klikając tutaj plusika i wybieramy poziom. On nam zwiększa zwyczajnie głośność naszego mikrofonu. Tutaj sobie ustawiamy według naszych upodobań, po prostu musimy nagrywać próbki z, z różną wartością tego wzmocnienia i po prostu odsłuchać, czy nas słychać wyraźnie, głośno, czy nie za cicho. No i tyle. No i to po prostu ustawiamy według naszych, według odsłuchu, bo to wszystko zależy od tego, jaki mamy sprzęt. A dodam jeszcze, że nagrywam to, co teraz wszystko mówię, to jest nagrywane zwykłym, zwykłym mikrofonem po prostu z zestawu słuchawkowego od telefonu. Nie jest to jakiś specjalny mikrofon czy coś, po prostu najzwyklejsze słuchawki do telefonu z mikrofonem. I właśnie dlatego chcę pokazać, jak to wszystko, jak to w fajny sposób można poprawić jakość dźwięku i nie wydając dużej, dużej ilości pieniędzy na po prostu specjalne mikrofony, dysponując tylko tym, co mamy w domu, można dość ładnie sobie ten dźwięk poprawić. Więc jeśli chodzi teraz o te wtyczki, które pobraliśmy wcześniej, są to tak zwane pluginy tutaj V S T. Jeśli wybiera tutaj, dodajemy je tutaj w tym, wybierając tą wtyczkę V S T. Ja używam dwóch. Pierwszy jest to wtyczka, ja ją sobie nazwałem odszumianie, ale po prostu dodajemy ją tutaj, dodaj, klikamy plusik, dodajemy wtyczkę i tutaj z tego wysuwanego panelu wybieramy sobie R I A F I R Standalone. Od czego jest ta wtyczka? Ta wtyczka jest odpowiedzialna za odszumianie. Może ja ją teraz wyłączę, żeby zobaczyć, jaka jest różnica z tą wtyczką, a bez niej. I to, co teraz wszystko słychać, jest już bez tej wtyczki i to się nie odszumia, więc no chyba raczej słychać, jak to, jaki to ma efekt i jak dużo ta wtyczka pomaga. Dobra, włączę to z powrotem i teraz pokażę, jak to wszystko ustawić. Otwieramy sobie panel wtyczki. No i tutaj mamy kilka opcji. Tutaj wszystko zostawiłem bez zmian. Jedyne, co zmieniamy, to tak. W panelu Mode zmieniamy sobie na Subtract, czyli po prostu odejmowanie. I teraz przez chwilę musimy być cicho. Kliknąć sobie tutaj to automatycznie i on wtedy sobie pobiera przez ten, przez ten czas, kiedy nic nie mówimy, pobiera sobie próbkę szumu i będzie go później odejmował od, od całości nagrania. Więc teraz przez chwilę nie będę nic mówił i kliknę, żeby pokazać, jak to wygląda.
O, po chwili ciszy po prostu odznaczamy z powrotem tego ptaszka. I jak widać tutaj tą czerwoną linią pokazało się to, co wykryło jako szum, czyli to po prostu wszystko to poza tym, co nie mówiłem. No sobie... A i ważne jest, że za każdym razem, gdy po prostu zaczynamy streama bądź nagranie, musimy sobie wejść do tych filtrów, wejść sobie w to nasze odszumianie, otworzyć ten panel i po prostu za każdym razem sobie dać, żeby pobrało próbkę szumu. No bo to wiadomo, codziennie są różne, zależy od pogody, od wszystkiego, no to mikrofon różne rzeczy zbiera. Więc nie ma takiego jednego uniwersalnego ustawienia, więc warto po prostu za każdym razem sobie pobrać tą próbkę szumu od nowa, żeby to była jak najwyższa jakość tych nagrań. Drugą wtyczką, jaką ja używam, jest tak zwany kompresor. Tutaj, jeśli, jeśli chodzi o nazwę tej wtyczki, no to dodajemy ją analogicznie. Dajemy plusik, wtyczka V S T i z tej rozsuwanej listy tym razem wybieramy ReaComp Standalone. Jest to akurat pierwsza, pierwsza z kolejności. Od czego jest ta wtyczka? Ta wtyczka nam jest to tak zwany kompresor, czyli po prostu ustawiamy sobie tym suwakiem, po prostu mówiąc, ustawiamy poziom mniej więcej naszej mowy, żeby to nie było za nic, za cicho i za bardzo. I co ona robi? Jeśli po prostu mówimy głośno, na przykład krzykniemy, czy tam, <clears throat> nie wiem, chrząkniemy, to ta, to wszystko, co jest ponad tym suwakiem, zostaje automatycznie jakby trochę ściszone. Tutaj to ściszenie ustawiamy tym suwakiem ratio, czyli tam od jeden do dziesięciu na przykład, czyli po prostu jest dziesięć razy ciszej w porównaniu do normalnego dźwięku. I dzięki temu nie ma takich przesterów i jeśli mówimy, po prostu mówimy równo i nagle, nie wiem, krzykniemy, czy tam kaszlniemy, no to nie ma takiego nieprzyjemnego efektu dla słuchacza. No bo to wiadomo, no nie jest miło, jak nagle jest dźwięk cicho i nagle nam coś zahuczy, czy tam za-, zaszumi w słuchawkach. No, no to nie jest przyjemne. Więc warto też sobie tutaj się tym pobawić. I do tych wszystkich wtyczek jeszcze warto dodać jedną. Też oczywiście wtyczka V S T, ja ją sobie nazwę, ona się nazywa po prostu bramka szumów tak zwana. Jeśli chodzi o jak ona się nazywa w tej liście rozwijanej, jest to wtyczka R I A Gate. Wybieramy ją sobie tutaj z tej listy, otwieramy panel i teraz tak, od czego jest ta wtyczka? Może ja tutaj rozsunę, żeby to fajniej pokazać, bo tu warto się skupić teraz na tym wskaźniku głośności mikrofonu. Tym suwakiem przez chwilę nie mówimy nic i ustawiamy sobie tak, jakby jak zaczynają się te słupki. Zaraz wyjaśnię, o co w tym chodzi. O, jak widać teraz przesunąłem ten suwak do góry, do tego momentu, zanim nie mówiłem. I ona się dostosowuje do poziomu dźwięku i po prostu to, co jest poniżej tego suwaka, jest ignorowane, czyli jakby po prostu mikrofon wtedy się wyłącza i nam tego nie łapie. Czyli po prostu jeśli nic nie mówimy, to on nam nie łapie jakichś dodatkowych szumów i tam, żeby nie było jakichś tam dodatkowych po prostu dziwnych dźwięków w tle. Czyli teraz przez chwilę nic nie będę mówił i warto obserwować tutaj ten wskaźnik, on po prostu nie będzie nic wskazywał.
O, tak jak widać. A jeśli znów wrócę do tego suwaka, tak jak było na początku, to można łatwo zobaczyć, że on po prostu, jeśli nie mówię i jest cisza, no to on łapie sobie w tle tutaj szumy, wiadomo, wiatraków z komputera i inne dźwięki z tła. No, tak jak tutaj widać, po prostu cały czas ten wskaźnik pokazywał i cały czas jakieś tam dźwięki niechciane się nagrywały. Czyli tak jak jeszcze raz mówiłem, ustawiamy sobie ten, nie mówimy przez chwilę nic i ustawiamy sobie ten suwak tak, żeby tutaj na tym wskaźniku nie było widać aktywacji mikrofonu. O. I teraz jeśli nic nie mówimy, to mikrofon jakby się po prostu wyłącza i go nie słychać. I jeszcze jedna rzecz jest warto zrobić, po prostu tą bramkę szumów przestawić sobie zaraz pod poziom i ustawić ją jeszcze raz, bo wtedy też po prostu obciążamy trochę procesor, bo jeśli mikrofon po prostu w pewnym momencie nic nie mówimy i on nie, nie łapie żadnych dźwięków, w sensie bramka go wyłącza, no to nie ma sensu po prostu odszumiać tego i wtedy automatycznie nam zwiększamy wydajność i zmniejszamy obciążenie komputera. Ale teraz jeśli przesunąłem to odszumianie do góry, znaczy tą bramkę szumów do góry, to musimy ją jeszcze raz ustawić, bo tutaj wiadomo, te nasze poprzednie wtyczki już nie pracują przed tym, czyli tam ta charakterystyka dźwięku trochę się zmieniła, więc musimy dostosować sobie znowu te poziomy do tego, żeby, żeby było tak, jak być powinno, czyli że jeśli nie mówimy nic, to ten suwak, ten wskaźnik nie powinien się ruszać. O, tak jak teraz. Nie mówię nic, wskaźnik się nie rusza. No, jeszcze minimalnie można dać do góry. To jest kwestia, wiadomo, trzeba, trzeba trochę się tym pobawić. No, ale już jest dobrze. Jeśli mówimy, mikrofon się aktywuje, jeśli nie mówimy, jest po prostu cisza, nic nie słychać. I jest to cisza taka, a można powiedzieć, absolutna wtedy. Okej, dobra, ale jak możecie też usłyszeć łatwo, jednak odszumianie daje nam pewne takie, słychać zniekształcenia w głosie, czy po prostu w dźwięku, bo jednak to nie jest idealne, no wiadomo, to jest też tani mikrofon yy, ze słuchawek, karta dźwiękowa w komputerze też ma pewne swoje zniekształcenia, to też nie jest idealne, jeśli to jest zintegrowane oczywiście. No ale łatwo sobie z tym poradzić po prostu, jeśli prowadzimy streama, czy jakieś filmiki nagrywamy. Wystarczy w prosty sposób dodać jakąś muzykę do tła. Na przykład ja tutaj sobie wcześniej przygotowałem z YouTube'a, takie darmowe oczywiście, bo YouTube, bo jeśli później opublikujemy ten film, możemy mieć problemy, jeśli chodzi o prawa autorskie, jeśli puścimy jakąś swoją muzykę, bądź po prostu znaną muzykę, więc najlepiej dla pewności używać tych muzyk bez prawa. One są darmowe, można je dowolnie używać i nikt nam się do tego nie doczepi. Po prostu puszczamy muzykę, ona sobie działa w tle, jak widać tutaj głośność możemy sobie regulować tym suwakiem, no i też wiadomo, metodą prób i błędów sobie to ustawiamy. No i dzięki temu, że ta muzyka jest w tle, więc jakieś ewentualne niedoskonałości, jeśli chodzi o to odszumianie i takie dziwne dźwięki, które można było słuchać wcześniej, jeśli nie było tego, tej podkładowej muzyki, one po prostu nikną w tej muzyce, bo ona je zagłusza i dźwięk jest fajnie wyeksponowany, nie ma problemów z jakimiś tam dziwnymi dźwiękami, z tymi pozostałościami po odszumianiu.
No i myślę, że to właśnie w fajny sposób, bez dodatkowych kosztów, bo nie, nie musimy inwestować w drogie mikrofony i w nie wiadomo jaki sprzęt, żeby po prostu znacząco poprawić jakość dźwięku naszego, naszej, naszego jej mowy. I po prostu takie filmiki się lepiej ogląda, jeśli nic nie szumi, jeśli nie ma jakichś dziwnych tam dźwięków i ten. No tak, jeszcze raz na przykład wyłączę to odszumianie, no to od razu wszystko się zmienia, wiadomo, no nie, nie słucha się tego tak przyjemnie jak z włączonym odszumianiem. Więc włączę je z powrotem. No i od razu, jak, jak pewnie słychać, zupełnie wszystko się zmienia, dźwięk jest taki przyjemniejszy, nie ma tego szumienia, nie ma tych, tych dziwnych dźwięków i no i to tyle, no i jak widać w prosty sposób, bez żadnego nakładu można fajne rzeczy zrobić. Dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że komuś pomogłem. Jeśli, jeśli Wam pomogłem, dajcie łapkę w górę i, i, i oglądajcie po prostu moje filmiki. Dzięki wszystkim za uwagę, do usłyszenia.